Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku z Anarchii, a w tym filmie pokażę wam, jak zrobić jedną z lepszych farm sniferów. Poradnik jest dosyć prosty, przedmioty też nie są takie aż wybitne, a farma generuje zysk na poziomie 7,5 tysiąca dolarów na godzinę, więc takich oto rzeczy potrzebujemy, więc zatrzymaj teraz ten filmik i spróbuj ogarnąć te oto itemy. A jak chcecie z tej farmy zarabiać około 50-60 koła, to najlepiej jest zrobić kilka takich farm, ponieważ itemy nie są wcale trudne do zdobycia, a naprawdę zyski są konkretne. Dobra, a więc wyciągamy sobie wszystkie rzeczy, kopujemy sobie dwa bloki tutaj oraz stawiamy skrzynkę. Później do tej skrzynki podpinamy dwa hopery i na tych dwóch hopperach dajemy dwie tory. I teraz uwaga, uwaga, bardzo ważne, tory kładziemy 4 kratki dalej. O właśnie, w ten sposób. I to wszystko po dwóch stronach. I budujemy 3 kratki, 3 kratki, o właśnie w ten oto sposób. I teraz jak już nam wyjdzie coś takiego, bierzemy i stawiamy raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. I zakręcamy. I co dwie linie torowe stawiamy aktywacyjne tory i za chwilę wam pokażę, co z tymi aktywacyjnymi torami będziemy robili. Dobra, i teraz powstało nam coś takiego i teraz wkopujemy się tutaj na dwie kratki głębokości i uwaga, teraz tak, odmierzamy sobie co dwie kratki i co dwie kratki będziemy teraz stawiać dźwignię na suficie. Już wam pokazuję, w jaki sposób. W taki oto sposób. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. I tak to wygląda. Teraz się wykopujemy i wszystkie tory są aktywowane, więc teraz nie pozostaje nam nic innego niż położenie trawy. A żeby to zrobić, klikacie sobie Shift i stawiacie sobie tak oto trawę na torach. Teraz musimy rozkopać dwa bloczki w ten oto sposób oraz postawić minecarta z hopperem oraz puścić go. I on teraz będzie nam sobie tak jeździł cały czas po naszej farmie. I teraz wystarczy to zabudować. Teraz nie pozostaje nam nic innego jak położenie dwóch schodków, postawienie drzwi oraz otoczenie wszystkiego szkłem.
Moss block, czyli bloki mchu, oraz postawić je na środku, czyli odmierzamy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj będziemy stawiać bloki w ten oto sposób oraz na nich stawiamy 4 jajka sniferów. Jeżeli one się wyklują, to cały czas możemy dostawiać i wychodzi nam coś takiego. Więc dziękuję Wam za oglądanie, korzystajcie z farmy, póki działa, bo naprawdę z tego można dużo hajsu zarobić. No i tyle, elo.